No ale na co ty czekasz? Nie ma gościa, idzie do pracy, robisz wjazd na chatę, wypieprzasz wszystkie rzeczy, zmieniasz zamki i po sprawie. Nie? Antagonistyczna forma współżycia dwóch organizmów, z których jeden z tego współżycia czerpie korzyści, a drugi ponosi szkody. Tak według Wikipedii brzmi definicja pasożytnictwa i tak, czy nam się to podoba, czy nie, w wielu miejscach w internecie nazywa się tych najemców, którzy mieszkają i nie płacą, albo mieszkają i do tego, że nie płacą, to jeszcze niszczą. Pasożyty. Lubimy sobie poprzyklejać takie etykietki, bo to nam pomaga się odnaleźć w rzeczywistości, w pewien sposób uprościć jej postrzeganie, skategoryzować pewne zjawiska i zdecydować, czy to są ci, których lubimy, z którymi współżyjemy, czy ci, których nienawidzimy i trzeba coś z tym zrobić. Niezależnie od nazewnictwa oznacza to, że w Twoim mieszkaniu mieszka ktoś, kto nie płaci, czyli w szerszej perspektywie coś poszło nie tak. I w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym, co sprawnego w legalny sposób punktu widzenia możesz zrobić, jak wygląda ta procedura pozbycia się niepłacącego najemcy i o jakich podszeptach z szeroko pojętego internetu będziesz słyszał, jak to można szybciej, sprawniej, prościej rozwiązać. Trzeba wziąć sprawy w swoje ręce. Czy dasz się skusić? To już jest Twoja decyzja. Ja opowiem dzisiaj natomiast, jak wygląda ta legalna procedura pozbycia się niepłacącego lokatora i o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zainteresowany? Zapraszam do oglądania. Jeżeli już niestety coś poszło nie tak i w Twoim mieszkaniu jest ktoś, kto nie płaci, to zacznij przede wszystkim od zrozumienia, co za tym stoi, czyli od rozmowy, bo to Ci pozwoli ocenić po pierwsze, czy to jest jakieś chwilowe potknięcie porządnego najemcy, czy jakieś działanie celowe i oznacza to, że w perspektywie mamy grubszy, większy problem. Ale musisz mieć świadomość, że w każdym przypadku próba rozmowy i polubownego załatwienia tematu będzie dla obu stron łatwiejsza, szybsza i mniej kosztowna, a o to w tym wszystkim chodzi. Dlatego przede wszystkim warto rozmawiać. Ale jeśli już rozmawiasz, to ważne są dwie rzeczy. Po pierwsze, nie bądź żoną alkoholika. Co robi żona alkoholika? Usprawiedliwia go.
Że to mu się tak tylko zdarzyło, że za chwilę wszystko będzie dobrze, że on już przestanie pić, że to był ostatni raz.
A w efekcie żyje z tym alkoholikiem przez lata. Jeżeli ty sam przed sobą zaczniesz swojego najemcę usprawiedliwiać, że to mu się tylko zdarzyło, że to ostatni raz, że za chwilę już będzie płacił, no to obudzisz się za moment z bardzo dużym długiem. Jeżeli tylko wyczujesz, że ktoś z tobą gra, to nie ma zmiłuj, bądź bezwzględny, egzekwuj to, co zapisano w umowie. I druga kwestia, to nie jest twój cyrk, więc nie przyjmuj na klatę problemów swojego najemcy, że coś mu się w pracy nie poukładało, że jemu nie zapłacili i tak dalej. Te wszystkie argumenty, których użyję, żeby cię przekonać, dlaczego nie mógł zapłacić i dlaczego już za chwilkę, za momencik zapłaci. Ty też masz swoje problemy, masz być może kredyt, może się martwisz o mieszkanie, które kupione jest po to, żeby za 20 lat, 15 mieszkały w nim twoje dzieci. I to jest twój cyrk. Jego cyrk w ogóle nie musi cię interesować i to, że on ma problemy i cię nimi obarcza, tłumacząc to, że nie płaci, Sorry, raz jeszcze powtórzę. Rozmowa, próba zrozumienia, co za tym stoi, że ktoś ci nie płaci i jeśli jest problem, próba polubownego załatwienia tematu zamiast zaostrzania konfliktu, to jest najlepsze, co możesz zrobić w takiej sytuacji, pod warunkiem, że wyczujesz, że po drugiej stronie jest ktoś, kto nadal chce współpracować. Wszyscy mamy czasem problemy, ktoś może mieć chwilowe, przejściowe, ale jeżeli czujesz, że jest uczciwy i że za tym, jak wyjść z tego długu, stoi jakiś plan, jest jakiś pomysł i obie strony sobie odrobinę zaufają, to zawsze warto w to iść. Dużo gorsza sytuacja jest, jeżeli po drugiej stronie masz kogoś, kto kłamie, wie, mówiąc ci w oczy, że to tylko chwilowe problemy, że nie będzie płacił i chce cię wykorzystać, chce mieszkać jak najdłużej. I to oznacza, że musisz podjąć formalną procedurę pozbycia się kogoś takiego. To jest ten moment, kiedy zaczniesz szukać porad w internecie i będzie mnóstwo dobrych wujków, którzy będą pisać, podpowiadać.
Kolego, to ja ci mam tłumaczyć, jak to się robi? Bierzesz się, dogadujesz z dwoma kolesiami z dzielni, takimi, wiesz, większymi, najlepiej z bulterierem. Wprowadzasz ich na chatę, bo też podpiszesz z nimi umowę i nawet dzień nie minie, jak ten twój najemca się zawinie i go nie będzie.
Oczywiście takie działanie wydaje się bardzo kuszące, sprawne, takie dynamiczne, ale jest niestety nielegalne i możesz sobie w perspektywie narobić jeszcze więcej problemów, a my w tym odcinku zajmujemy się tą legalną procedurą. Na bazie ustawy o ochronie praw lokatorów, która w artykule 11 ustępie 2 i punkcie 2 tego ustępu mówi, co możesz zrobić, jak ktoś ci nie płaci. Otóż po pierwsze musi ci nie płacić przez pełne 3 okresy, czyli załóżmy, że 3 miesiące już jesteś w plecy, dopiero wtedy możesz go wezwać do uregulowania tych zaległości, dając mu kolejny miesiąc na ich uregulowanie i informując o zamiarze rozwiązania umowy. I to w praktyce oznacza, że prawdopodobnie do tych już 3 miesięcy w plecy dojdą jeszcze 2, czyli na dzień dobry masz 5-miesięczne zadłużenie. I wówczas, ponieważ już wcześniej wzywając go do zapłaty poinformowałeś o zamiarze rozwiązania umowy, rozwiązujesz tę umowę i na dwoje babka wróżyła. Może być tak, że w momencie rozwiązania umowy, kiedy ktoś nie ma tytułu prawnego do lokalu, czyli żadnej podstawy, żeby tam się znajdować, umawiacie się, on zdaje mieszkanie, może jest dobrze, może jest zniszczone, na pewno masz zadłużenie i możesz go o to zadłużenie ścigać, ale przynajmniej odzyskałeś mieszkanie. To mimo całego tego bajzlu jest to lepsze rozwiązanie, bardziej korzystne dla Ciebie, bo masz z powrotem swoje mieszkanie. Druga wersja jest niestety taka, że ktoś nie płaci, rozwiązałeś umowę i nadal mieszka i co więcej nie ma zamiaru opuścić lokalu i to jest najgorszy z możliwych scenariuszy, bo to oznacza, że trafiłeś na jakiegoś perfidnego naprawdę oszusta, który wykorzystuje to, w jaki sposób działa prawo w Polsce No i chcąc działać w sposób legalny, musisz zwrócić się do sądu o eksmisję. Ile trwa taka procedura uzyskania wyroku eksmisyjnego, to wiedzą ci, którzy mają do czynienia, czy mieli do czynienia z polskim systemem sądowniczym. Uwierz mi, to nie będzie błyskawicznie, a dopiero po uzyskaniu tego wyroku wchodzi do gry komornik, który ma tę eksmisję przeprowadzić i to też nie jest szybki, sprawny proces. Może się na przykład rozbić o to, że ma eksmitować do lokalu socjalnego, który ma zapewnić gmina, a gmina tych lokali oczywiście nie ma, więc cała procedura znowu się wydłuża. Ona będzie potencjalnie trochę krótsza, jeżeli korzystałeś z umowy najmu okazjonalnego. Dlaczego? Dlatego, że przy jej podpisywaniu dostałeś już akt notarialny od najemcy, w którym on dobrowolnie poddaje się egzekucji. Teraz wystarczy z tym aktem, jeżeli nie płaci i umowa jest wypowiedziana, pójść do sądu, poprosić o nadanie klauzuli wykonalności, czyli omijasz cały ten etap tego procesu postępowania przed sądem, w efekcie którego sąd musi nadać wyrok czy wydać wyrok eksmisyjny. O tyle jesteś zarobiony. I drugi element, który likwiduje umowa najmu okazjonalnego, to to ryzyko, że gmina nie dostarcza lokalu, bo w ramach umowy najmu okazjonalnego ktoś oświadczył, że w przypadku eksmisji tego twojego najemcę pod dach przyjmie. Czy umowa najmu okazjonalnego jest takim świętym Graalem? No, opinie są różne. Moją możesz poznać, bo zrobiłem na ten temat odcinek, jak zerkniesz sobie w wolnej chwili tutaj. A zatem, jak sam widzisz, procedura jest długa, skomplikowana, ktoś musi ci zalegać przez te 3 miesiące, potem go musisz wezwać, dać mu jeszcze miesiąc, potem sąd, potem komornik. Na pewno dużo stresu i siwych włosów bardziej po twojej stronie, zwłaszcza jeżeli trafiłeś na jakiegoś perfidnego oszusta. Dlatego lepiej, tak jak przy chorobie, lepiej przeciwdziałać, niż potem ponosić koszty leczenia. No i co możesz takiego zrobić, zanim dojdzie do takiej sytuacji, albo żeby nie doszło do takiej sytuacji? Przede wszystkim, jak już coś się dzieje, to warto rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać i próbować polubownie załatwić temat, bo to naprawdę, wierz mi, będzie szybsze i tańsze, zwłaszcza dla Ciebie. Pilnuj swojego biznesu, to jest druga kwestia, czyli jak już coś się dzieje, nie daj Boże, to reaguj szybko, monitoruj płatności, jak ich nie ma, to dzwoń, pytaj, co się dzieje, ustalaj jakiś plan gry, nie licz na to, że no, jakieś jest opóźnienie i za chwilę coś się wyprostuje, bo jak się nie wyprostuje, to jest większy problem. Weryfikuj najemcę, zanim podpiszesz z nim umowę. To mogą być referencje od poprzedniego wynajmującego, to może być sprawdzenie, czy faktycznie pracuje tam, gdzie pracuje, to mogą być media społecznościowe, to może być wreszcie certyfikat najemcy oferowany przez jedną z firm, który sprawdzi jego historię kredytową i długi, to czy faktycznie jest wypłacalny, czy stać go na to, żeby regulować w oparciu o zarobki, które otrzymuje ten czynsz miesięczny, który przyjdzie mu płacić. To jest płatna usługa, ale być może certyfikat najemcy będzie dla Ciebie również dobrym zabezpieczeniem. Pytaj o jak najwięcej rzeczy, nie bój się pytać o zarobki. To, o co pytać najemcę przy okazji pokazywania mieszkania i jak zadać te trudne pytania, o tym też zrobiłem odcinek. Gdzieś tutaj będziesz go mógł sobie obejrzeć, jeżeli znajdziesz wolną chwilę. Są nowe produkty na rynku, na przykład ubezpieczenie od niepłaconego czynszu, co oznacza, że w przypadku jakiejś podbramkowej sytuacji, jeżeli masz tę polisę, już co najmniej dwie firmy oferują taki produkt.
Jeżeli masz tę polisę, a najemca przestaje płacić, to po spełnieniu określonych warunków dostaniesz pieniądze od ubezpieczyciela, mimo że nadal może zostawać przed tobą ta cała historia związana z sądem, eksmisją i pozbyciem się niepłacącego lokatora, ale przynajmniej fundusze przez jakiś czas będziesz miał zabezpieczone i będziesz zarabiał, zamiast tylko i wyłącznie w tym całym okresie, kiedy się szarpiesz z najemcą, dopłacać do interesu. No i sam musisz sobie też odpowiedzieć, czy pójdziesz w tym kierunku tych podszeptów dobrych wujków z internetu, jak sprawę szybko, sprawnie, dobrze, w trosce o twoją własność rozwiązać. Oczywiście możesz tak zrobić, ale robisz to na własną odpowiedzialność. Ty, jak go nie będzie w domu, to wchodzisz, podrzucasz jakieś narkotyki i dzwonisz na policję, że w tym mieszkaniu słyszałeś, że są przechowywane narkotyki. Policjanci przyjadą i sami go zabiorą i masz problem z głowy. Są pewne sposoby, które słyszę też i widzę, że ludzie stosują, czy próbują stosować, które znajdziesz w internecie. One są takie, powiedziałbym, na pograniczu, które no, możesz się zastanowić, czy to dla Ciebie byłoby rozwiązanie, czy to dla Ciebie byłoby coś, co powoduje, że Twój sen jest lepszy. I cóż to za sposoby można znaleźć w tych internetach, które mogą przynajmniej w teorii pozwolić lepiej zabezpieczyć Twój najem, ale nadal w granicach obowiązującego prawa. Po pierwsze, wynajem na przykład części mieszkania, gdzie wynajmujący w umowie deklaruje, że ma dostęp do części wspólnych, typu korytarz, przedpokój, czy jakaś łazienka, kuchnia, a wynajmuje nie całe mieszkanie, tylko jego część i dzięki temu nie naraża się na ten zarzut przy wejściu do mieszkania o naruszenie miru domowego, no bo przecież dostęp do części wspólnej miałem. To jest pierwsza kwestia. Druga to na przykład wynajem w oparciu o krótką umowę podpisywaną na miesiąc, dwa, trzy. To jest trochę kłopotliwe, bo trzeba regularnie tę umowę przedłużać, ale eliminuje się w ten sposób, przynajmniej według tych, którzy stosują to rozwiązanie, sytuację taką, że jeżeli masz umowę na rok, a ktoś po 2 miesiącach przestaje płacić, no to możesz się z nim szarpać jeszcze przez 10 kolejnych, bo ta umowa działa tak, to ona po prostu wygasła i ktoś po miesiącu, po dwóch, po trzech przebywa w lokalu bez tytułu prawnego i dzięki temu, przynajmniej w teorii, ma być prościej. Narkotyki, narkotyki, skąd mam wziąć narkotyki? Kurna, jak nie masz narkotyków, to znajdź jakieś robale. Wchodzisz do mieszkania, jak go nie ma, podrzucasz jakieś pluskwy, karaluchy i po 2 dniach nie ma chłopa. Nawet nie będziesz wiedział, kiedy się wyprowadzi i na pewno nie zadzwoni do ciebie, żebyś mu zrobił te dera, dyra, do, de, di, żebyś się pozbył tych robali. Ty już się robala pozbyłeś i problem z głowy. Trzeci element, to już taki naprawdę gruby, myślę, że to gdzieś jest stosowany przy gotowcach albo przy pokojach. Mówi się w umowie o tym, że zamontowany jest monitoring w częściach wspólnych i ktoś, kto mieszka, kto podpisuje umowę, wyraża tym samym zgodę na publikację swojego wizerunku. I dzięki temu właściciel może na przykład opublikować twarz tego gościa, mówiąc, że to on jest tym, co nie płaci, no bo w umowie zgodził się, że można jego wizerunek opublikować, więc to jest takie odarcie go z anonimowości. Nie płaci, ale my wtedy szeroko w internetach mówimy, że to jest ten, co nie płaci i być może to, że znajomi zobaczą, że rodzina zobaczy, Jakoś zachęci go do tego, żeby zaległości uregulować. No i jeśli krótki okres umowy, to może być też krótki okres płatności. Czyli ktoś wpisuje sobie, że okres płatności jest na przykład tygodniowy. Dlaczego? Dlatego, że w myśl zapisów ustawy ktoś musi ci nie płacić przez 3 miesiące, więc w tym przypadku tygodniowego okresu płatności to masz 3 tygodnie, czyli znacznie sobie skracasz ten czas, po którym możesz go wezwać do zapłaty, próbować wypowiedzieć umowę i uruchomić całą tą procedurę sądową, eksmisyjno-komornikową. No i to jest jakieś takie wyjście pozwalające ten okres znacznie skrócić. Podsumowując, prewencja będzie zawsze lepsza niż potem zastanawianie się, jak poradzić sobie z tym pasztetem, jak już się mleko rozleje. Staraj się weryfikować, sprawdzać, kto jest po drugiej stronie, a jak już nie daj Boże coś się dzieje, to reagować jak najszybciej, ale przede wszystkim rozmawiać i próbować sprawę polubownie załatwić tak, żeby obydwie strony były zadowolone. Ty, żebyś odzyskał mieszkanie i do tego pieniądze, a najemca, jeżeli ma problemy, to niech sobie z nimi poradzi, ale jak nie da się dogadać, to niech idzie w swoją stronę, bo jak wejdziesz w tę formalną procedurę, ona oczywiście istnieje, da się ją doprowadzić do końca. Słyszałem o takich, co przeprowadzili z sukcesem eksmisję do lokalu socjalnego, ale wierz mi, to będzie długie szarpanie się, czego nikomu nie życzę. Życzę nam wszystkim tylko dobrych, sprawdzonych, rzetelnych, uczciwych, sensownych najemców. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Dzięki serdeczne za uwagę. Zapraszam jak zwykle do polajkowania, zasubskrybowania, powiedzenia innym, że jest taki kanał, niech sobie też coś obejrzą, a za Twoją uwagę dzisiaj już serdecznie dziękuję. Trzymaj się zimą ciepło i czuwaj!